Hejka kochani, ja właśnie jadę na onkologię, ale dzisiaj nie do pracy, znaczy do pracy też, ale dzisiaj niestety mam badanie P E T, którego nienawidzę. To jest dla mnie najgorsze badanie, najbardziej schizujące ze wszystkich. Jakoś rezonansu się tak nie boję, ale P E T, e, więc jestem w ogóle na czczo, co jest dla mnie w ogóle największym dyskomfortem mojego życia. Nienawidzę być na czczo, znaczy w sensie nienawidzę nie zjeść śniadania i wychodzić. Nie spałam od pół do trzeciej, bo takiej nerwicy dostałam, e, że nie chciało mi się spać. E, jest to rzecz, kontrola jest dla mnie rzeczą nie do przeskoczenia. Nie umiem sobie po prostu wytłumaczyć, że nie mam na to wpływu. No po prostu nie umiem, tak jest i koniec. I mój organizm sam tak reaguje. Stała się jeszcze rzecz, która mnie po prostu dobiła, dowaliła, po prostu to jest tak po prostu jakby kopnąć leżącego. Już w tamtym tygodniu, słuchajcie, na początku byłam zdziwiona, bo ledwo zakładałam spodnie i sobie myślę, o co chodzi? Mówię, czy przytyłam i tak dalej, ale mówię, kurczę, no, no ja mówię, no jem tak dosyć zdrowo, bo to, ten post, to wychodzenie. Mówię, może, no nieważne. I w czwartek, to był chyba czwartek albo środa wieczorem, nie wiem teraz. Patrzę na, na moje nogi, ja mówię, Jezus, ja mam jedną nogę dwa razy większą od drugiej. Ja mówię, co się stało, co się stało? W ogóle już nie umiałam założyć spodni. No, okazało się, że mam obrzęk limfatyczny duży, bo byłam w piątek u lekarza i potrzebna jest citowa rehabilitacja. I najlepsze jest to, że druga noga też jest opuchnięta i boli mnie jeszcze bardziej niż ta z obrzękiem limfatycznym, ponieważ cały ciężar mój organizm nieświadomie daje na tą prawą nogę, a na lewej mam obrzęk, więc yy, powiem Wam, że totalnie mnie to dobiło, totalnie, bo yy, yy, najgorszy jest dyskomfort fizyczny yy, i kiedy człowiek jest sprawny i dużo się rusza, a ja dużo się ruszam, w ogóle mam taką pracę też, gdzie ciągle tych pacjentów podnoszę, ja ciągle jestem w biegu, to i po, i po pracy tak samo, to, to było dla mnie straszne, że ja dwa dni nie umiałam chodzić na, nodze, na nogę, tak naprawdę, to, a wieczorami to już był ból olbrzymi. I powiem Wam, dowaliło mnie to, dowaliło mnie to strasznie, nie będę ukrywać, bo jest dużo rzeczy po tym leczeniu, mimo tego, że jakby ogólnie czuję się dobrze, to uwaga, tunel, to jest dużo takich, takich sytuacji po tym leczeniu, które zostały, czyli na przykład właśnie staw biodrowy, który mnie boli, jakby mi ktoś igłę wciskał, że przejedziemy i Wam dokończę.
No, do tego ten obrzęk limfatyczny tak samo, który jest dla mnie straszny. I odzywam się do Was na Instagramie. No taką miałam chwilę słabości. Mam nadzieję, że nie macie pretensji o to, ale stwierdziłam, że naprawdę czasami trzeba pokazać ten świat normalny, nie, nie wyidealizowany i tak dalej. I, no i też przychodzę do Was często z jakimiś moimi smutkami, przemyśleniami. No po prostu taka jestem, no nie, nie będę udawać kogoś innego i też domyślam się, że y, dlatego ten kanał nie jest dla wszystkich y, i bardzo dobrze, bo, y, no bo każdy jest inny i potrzebuje czegoś innego. Y, ja y, po prostu jestem szczera i, i, i pokazuję to moje życie takie, jakie jest. Y, I napisałam na Instagramie o tej nodze i tak dalej, nawet zdjęcie tej nogi pokazałam i dostałam parę komentarzy w stylu: ale Sylwia, nie martw się, wygląd nie jest najważniejszy, to, że masz grubą nogę, to nie szkodzi i tak dalej. I powiem Wam, że ja naprawdę o tym wiem, słuchajcie, i mówienie o tej nodze nie było w kontekście, czekajcie, muszę sobie otworzyć, nie było w kontekście, słuchajcie, wyglądu. Nie było w kontekście wyglądu, absolutnie. Dzień dobry. E, tylko było w kontekście e, mojej niepełnosprawności fizycznej, tego, że po pierwszy raz poczułam, e, mimo zdrętwiałych nóg i rąk i tak dalej, gdzie ta moja sprawność nigdy nie wróci do tego samego poziomu, znaczy nigdy nie wróciła, może nie nigdy, bo mam nadzieję, że wróci, to jeszcze doszedł ten obrzęk limfatyczny, czyli nosi się, czyli po prostu wlekę ze sobą tą grubą, ciężką parówę e, i I po prostu, no i teraz już trochę się z tego śmieję. Stwierdziłam, że zrobię wszystko, żeby było mi łatwiej to przejść i wierzę, że mi ten masaż pomoże i będę się oszczędzać, nie wiem, może nawet pójdę na L cztery, żeby po prostu nie przeciążać tej nogi, bo będzie lato i tak dalej i nie chciałabym po prostu nie móc wyjść na spacer albo na rower, bo, bo, bo nie mogę, bo noga mi nie pozwala. I <clears throat> I ja naprawdę po, mówię Wam, po, po tej chorobie wiem, że wygląd nie jest najważniejszy, tylko to, żeby być sprawnym, żeby się ruszać, żeby móc korzystać z tego życia. I mówię, teraz już jest trochę lepiej i śmieję się z tego i sobie to troszkę wytłumaczyłam i stwierdziłam, że na przykład pojadę sobie kupić fajne sukienki, spódniczki i tak po prostu pojadę na zakupy, żeby sobie polepszyć humor, bo skoro nie mogę chodzić w spodniach, to, to sobie po prostu kupię coś fajnego i I tak, i myślę sobie, że będzie dobrze i to badanie P E T też będzie dobre. No, chociaż wiem, że może tak teraz mnie słuchacie i myślicie sobie, że mm, mówię to tak bez przekonania, ale wierzę w to naprawdę. Dobra, idę, słuchajcie.
Idę. Ale bym coś zjadła. Dobra, idę. <laughs> No, do tego ten obrzęk limfatyczny tak samo, który jest dla mnie straszny. I odzywam się do Was na Instagramie. No taką miałam chwilę słabości. Mam nadzieję, że nie macie pretensji o to, ale stwierdziłam, że naprawdę czasami trzeba pokazać ten świat normalny, nie, nie wyidealizowany i tak dalej. I, no i też przychodzę do Was często z jakimiś moimi smutkami, przemyśleniami. No po prostu taka jestem, no nie, nie będę udawać kogoś innego i też domyślam się, że y, dlatego ten kanał nie jest dla wszystkich y, i bardzo dobrze, bo, y, no bo każdy jest inny i potrzebuje czegoś innego. Y, ja y, po prostu jestem szczera i, i, i pokazuję to moje życie takie, jakie jest. I napisałam na Instagramie o tej nodze i tak dalej, nawet zdjęcie tej nogi pokazałam i dostałam parę komentarzy w stylu: ale Sylwia, nie martw się, wygląd nie jest najważniejszy, to, że masz grubą nogę, to nie szkodzi i tak dalej. I powiem Wam, że ja naprawdę o tym wiem, słuchajcie, i mówienie o tej nodze nie było w kontekście, czekajcie, muszę sobie otworzyć, nie było w kontekście, słuchajcie, wyglądu. Nie było w kontekście wyglądu, absolutnie. Dzień dobry. E, tylko było w kontekście e, mojej niepełnosprawności fizycznej, tego, że po pierwszy raz poczułam, e, mimo zdrętwiałych nóg i rąk i tak dalej, gdzie ta moja sprawność nigdy nie wróci do tego samego poziomu, znaczy nigdy nie wróciła, może nie nigdy, bo mam nadzieję, że wróci, to jeszcze doszedł ten obrzęk limfatyczny, czyli nosi się, czyli po prostu wlekę ze sobą tą grubą, ciężką parówę e, i I po prostu, no i teraz już trochę się z tego śmieję. Stwierdziłam, że zrobię wszystko, żeby było mi łatwiej to przejść i wierzę, że mi ten masaż pomoże i będę się oszczędzać, nie wiem, może nawet pójdę na L cztery, żeby po prostu nie przeciążać tej nogi, bo będzie lato i tak dalej i nie chciałabym po prostu nie móc wyjść na spacer albo na rower, bo, bo, bo nie mogę, bo noga mi nie pozwala. I <clears throat> I ja naprawdę po, mówię Wam, po, po tej chorobie wiem, że wygląd nie jest najważniejszy, tylko to, żeby być sprawnym, żeby się ruszać, żeby móc korzystać z tego życia. I mówię, teraz już jest trochę lepiej i śmieję się z tego i sobie to troszkę wytłumaczyłam i stwierdziłam, że na przykład pojadę sobie kupić fajne sukienki, spódniczki i tak po prostu pojadę na zakupy, żeby sobie polepszyć humor, bo skoro nie mogę chodzić w spodniach, to, to sobie po prostu kupię coś fajnego i I tak, i myślę sobie, że będzie dobrze i to badanie P E T też będzie dobre No, chociaż wiem, że może tak teraz mnie słuchacie i myślicie sobie, że mm, mówię to tak bez przekonania, ale wierzę w to naprawdę. Dobra, idę, słuchajcie. Idę. Ale bym coś zjadła. Dobra, idę. <laughs> Teraz czekam na podanie izotopii. Usłyszałam dzisiaj pewną historię o doświadczeniu, jakie przeprowadzono na psie. Mianowicie mm, zamknięto psa w klatce i między psem a jedzeniem postawiono szybę. Pies oczywiście niefortunnie chciał dostać się do jedzenia, bo był głodniały i uderzył w szybę. I tego jedzenia nie dostał. I powtórzono to kilka razy i pies za każdym razem rzucał się na to jedzenie i uderzał w szybę. I za którymś razem szyby nie postawiono. I co bardzo dziwne, wyobraźcie sobie, pies nie podszedł do jedzenia. Totalnie leżał i był niewzruszony tym jedzeniem, mimo tego, że nie było szyby i mimo tego, że czuł zapach tego jedzenia, to nauczony doświadczeniem, że kilka razy uderzył w szybę, nie podjął kolejnej próby. I powiem Wam, że niby doświadczenie naukowe, ale tak naprawdę jest wiele, no, wiele rzeczy można z, te, z tego doświadczenia wyciągnąć. Ja na przykład dla mnie, nawiązując do tej historii, zdałam sobie sprawę, że my tak bardzo łatwo się do wszystkiego przyzwyczajamy. To znaczy, że tak łatwo przyzwyczajamy się do tego, że jest dobrze, do tego, gdzie mieszkamy, do tego, czy mamy pracę, jakakolwiek ona by nie była, no ale mamy, więc do niej chodzimy. Często przyzwyczajamy się do beznadziejnego związku, do beznadziejnego partnera. Jesteśmy z nim, bo, bo się przyzwyczailiśmy do koleżanki, która, czy przyjaciółki, która nas wykorzystuje, czy nawet do jakiejś bliskiej rodziny, która również jest dla nas niedobra i nas wykorzystuje. I tak w tym po prostu tkwimy. Ja też powiem Wam, łapię się na tym, że czasami mm, przyzwyczajam się, to znaczy, jeżeli jest ten dłuższy odstęp między badaniami, przyzwyczajam się do tego, co mam yy, i, yy, i przestaję być czujna. To znaczy, yy, mam poczucie, że coś jest mi dane na zawsze. Yy, do momentu, kiedy przychodzi taki dzień jak dzisiaj, czyli dzień badania, yy, kiedy yy, ja zdaję sobie sprawę, że właśnie Ta niepewność jest tak bardzo pewna w tym życiu, że za każdym razem jest te badanie, które ma wyjść, jest wielką niepewnością i to, co przyszłość przyniesie, jest wielką niepewnością i takim bezsensem jest przyzwyczajanie się do tego, co mam, bo mam poczucie, że wtedy mniej to się docenia, mniej się chce, mniej się to czuje, bo coś wydaje nam się, że jest nam dane na zawsze. I albo się do tego przyzwyczajamy i tego nie doceniamy, albo się przyzwyczajamy i nie chcemy tego zmienić, bo często są to złe rzeczy, w których tkwimy, bo, bo mamy poczucie jakiegoś bezpieczeństwa, mylnego oczywiście, bo bezpieczeństwo jest tak samo niepewne, poczucie bezpieczeństwa jest tak samo niepewne jak całe nasze życie. I, i ta historia naprawdę dużo uczy, że czasami trzeba, mimo tego, że się boimy, że uderzymy w tą szybę, jednak zaryzykować, bo za którymś razem może w końcu się uda, a my się szybko poddajemy i takie mam w ogóle refleksje ogólne, bo jakieś to doświadczenie było takie dla mnie bardzo dobitne, bo sama widzę po sobie, że tak często jest, także dobrze, już nie filozofuję, ale, ale czasami warto, kochani, spróbować coś zmienić i podjąć jeszcze raz próbę, żeby nie tkwić w czymś beznadziejnym. I z drugiej strony tak samo nie przyzwyczajać się do czegoś, co jest pozornie dobre i brać to za pewnik, bo wtedy przestaniemy to po prostu doceniać. To jest